Jesteśmy nad strefą zrzutu. Musimy go wypuścić.
Dobra, spuszczaj tę bestię.
Dobra, jest zielone. Spuszczamy go!
Tym pięknym wstępem rozpoczynamy changelog na 13. edycję Survival plus Gildie. Edycja na cubehard.net wystartuje już 13 maja o godzinie 19. Także rozpoczynamy changelog jeszcze raz, mówię, i lecimy z tym koksem. Dobra.
Robi mi na chuju śmigło, jakby była samolotem. One piszą mi na DM, bo jestem jebanym kotem. Ustawiają się w kolejce jak na rozdawaniu plotek. Twój chłop coś tam o mnie gada, a ja wbijam w to jak młotek.
Mikstury będą teraz włączone od samego początku. Zablokowaliśmy potki na szybkość dwójeczkę, a mikstura siły 2 została ulepszona. Jest teraz ona automatycznie przedłużona do 8 minut. Wprowadziliśmy... Wyłączę sobie Facebooka, on mnie wkurwił. Dobra. Wprowadziliśmy klasy. Będą one dostępne... No kurwa, nie spam! To do mnie kurwa pisze. A, to Lukina trzeba połknąć. Dobra, to zaczynam. Wprowadziliśmy klasy. No kurwa! Który to już raz? Wprowadziliśmy klasy. Będą one dostępne od drugiego dnia edycji. Możecie je testować na trybie grupowe TP. A teraz uwaga, ważny komunikat dotyczący klas. Pamiętajcie, jest to tylko dodatek do rozgrywki. Nie wpływa znacząco na przebieg edycji. Wzbogaca on edycję o dodatkowe możliwości w rozgrywce. Klasy są tak skonstruowane w taki sposób, aby głównym zestawem do walki była diamentowa zbroja, więc nie martwcie się, że edycja na klasy będzie polegała na biciu się tylko w klasach. Klasy były balansowane przez bardzo długi czas i po rozmowach z testerami, czyli liderzy oraz stali gracze, wynika, że są one obecnie dobrze zbalansowane, lecz w razie jakichkolwiek problemów na bieżąco będziemy poprawiali balans klas. Trzeba iść do przodu i próbować nowych rozwiązań. Powraca End, a w nim nowe wydarzenie. Event Smok. Na czym będzie ono polegało? Będziecie musieli pokonać smoka, a z niego będą dropiły monety, także jest warto. Moby w Netherze respią się losowo, łącznie z mrocznym szkieletem. Zostały poprawione tak samo biomy w Netherze. W tym powstał nowy spawn. W Endzie znajduje się teraz główna wyspa, która ma specjalne bariery blokujące knokanie do otchłani. Dodatkowo dookoła są 4 wyspy. Na nich będziecie mieli możliwość farmienia pereł Endu. Zaklęty ogień został wyłączony. Podpalanie jest teraz możliwe tylko na łuku z zaklęciem Flame. Wyłączyliśmy zaklęcie ciernie. Zablokowaliśmy zaklęcie na łagodny upadek. Jest możliwe teraz tylko do wykucia u kowala. Odświeżyliśmy eventy. Zrzuty teraz spadają z szybkością zależną od ilości kurczaków. Wprowadziliśmy cooldown oraz limit na tarczę w ekwipunku. Po zniszczeniu tarczy otrzymujesz teraz 150-sekundowy cooldown oraz możesz posiadać tylko jedną tarczę w EQ. Wprowadziliśmy system ulepszania gildii. Od teraz możecie ulepszyć gildię na 3 poziomy. Pierwszy poziom otrzymujecie automatycznie po założeniu gildii.
Wtedy do niej możecie dodać maksymalnie 10 graczy. Ulepszenie gildii na drugi poziom kosztuje 32 bloki emeraldu. Wtedy będziecie mieli możliwość posiadania do 30 członków. Aby ulepszyć gildię na trzeci, ostatni poziom, potrzebujecie 64 bloki emeraldów. Wtedy będziecie mogli przyjąć do 50 osób. Jednakże, jeżeli wasza gildia znajdzie się w pozycji top 15 gildii, otrzyma możliwość dodania do 75 osób. Netherite'owe miecze zostały wyłączone. Dodaliśmy także więcej biomów oraz więcej customowych drzew. Są też nowe skiny i nowe bindy. Tak samo bardziej różnorodne nagrody za osiągnięcia oraz dodatkowe nagrody zostały wprowadzone za otwieranie zrzutów i asysty. Poprawiliśmy też błędy zgłaszane przez graczy. Wprowadziliśmy asysty do wojen. Wzmocniliśmy także wagoniki z TNT na potrzeby zestawu Prot 4. Wprowadzamy incognito dla rangi Cox Social Media oraz Mini Social Media. Wprowadzamy nagrody za zjedzone koksy. To był changelog na cubehard.net. Widzimy się na starcie edycji już w piątek o 19. Ja jestem Dawid12 i spierdalam.
Hola, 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 hola.
Dawid kurwa nam ucieka, za nim!
A ty gdzie?